I już wystartowali, proszę Państwa, Przytkowice i Bierzgłowo. Przytkowice i Bierzgłowo już są na bieżni, a więc oni walczą w tej chwili o jak najlepszy czas w konkurencji o nazwie Sztafeta. Na torze pierwszym Przytkowice, na torze drugim Bierzgłowo.
No co, sztafeta poszła zajebiście, kurwa. Ja zajebiście. No dobrze, że to... Jak wpadną liście, będzie zajebiście. No ja wiem, ale to Tomek źle, ale to Tomek źle pobiegł? Dobrze Tomek pobiegł. Na trzydzieści sześć.
Żeście prowadzili tutaj, to pachołki.
Pewnie wpadli się.
Ostatnie zmiany obserwujemy, proszę Państwa, idą łeb w łeb z tego co widzę. A i teraz mały błąd, trzy i tor drugi, tor drugi pięćdziesiąt pięć trzydzieści cztery, tor pierwszy pięćdziesiąt sześć piętnaście.